Jedną z rzeczy, którą bardzo bym chciał zrobić tutaj na tym kanale w którymś momencie, to jest porównanie pudeł. Czyli jeżeli jakikolwiek producent gitar akustycznych w tym momencie chciałby wejść ze mną w współpracę i wysłać mi trochę tych gitar i przetestować całą gamę rozmiaru pudeł, serdecznie zapraszam. Mail jakby jest do znalezienia.
No! Oh, please, God, no!
Bo w przypadku gitar elektrycznych to też jest potężny temat, bo w przypadku gitar elektrycznych możemy zacząć rozmawiać o tym, czy kształt gitary ma znaczenie. Czy to, że to jest V K, że to jest X i tak dalej, czy ma to znaczenie? Bo to jest bardzo duży temat, ale w przypadku gitary akustycznej rozmiar pudła, kształt pudła będzie miał ekstremalne znaczenie, jak ten instrument brzmi, ponieważ akustycznie będą się zmieniały jego właściwości.
Wow.
Kiedyś o tym porozmawiamy, albo kupię po prostu dwanaście gitar akustycznych jednego producenta i porównamy je sobie tutaj, albo ten jeden producent wyśle mi dwanaście <laughs> swoich gitar i będziemy je tutaj porównywać. Wolałbym tą opcję pierwszą, no ale wszyscy wiemy, jak to wygląda. Absolutny chaos, super. Andrzeju, strasznie cię pozdrawiam.
I will find you.